Za górami, za lasami, daleko, bardzo daleko stąd mieszkała sobie mała, śliczna dziewczynka, którą wszyscy bardzo kochali. Dziewczynka lubiła skakać na skakance, grać w klasy, bawić się piłką, jak wszystkie małe i wesołe dziewczynki. Czasami zdarzało się, że była troszkę nieposłuszna, ale to tylko czasami. Dziewczynka lubiła nosić śmieszną, małą, czerwoną czapeczkę i dlatego wszyscy nazywali ją Czerwonym Kapturkiem.
Mm.
Pewnego dnia jej mama przygotowała wielki koszyk ze smakołykami i zawołała.
Mm. Pyszne ciasto i jabłuszka do koszyczka włożę ci, a ty szybko leśną dróżką do kochanej babci idź. Babcia chora jest i czeka, żeby ktoś odwiedził ją, więc nie marudź i nie zwlekaj, tylko prędko biegnij doń. Więc nie marudź i nie zwlekaj, tylko prędko biegnij doń. O, proszę, koszyczek gotowy.
Dziękuję, mamusiu. Już idę.
Powiedział Czerwony Kapturek.
Tylko pamiętaj, idź dróżką prosto do domku babci. Nigdzie się nie zatrzymuj.
Dobrze, mamusiu.
Aha, i uważaj, żebyś nic nie zgubiła z koszyczka.
Dobrze, dobrze, mamusiu.
Dziewczynka zabrała koszyk i pobiegła dróżką obok lasu prosto do domku babci. Słońce świeciło między listkami drzew, ptaszki śpiewały i ćwierkały, a w lesie rosły prześliczne kolorowe kwiatki. Dziewczynka pomyślała więc.
Przejdę się po lesie i po drodze nazbieram kwiatów. Zrobię z nich bukiet dla babci.
Zaczęła zbierać kwiaty. Potem znalazła jeszcze pyszne czerwone poziomki. I zapomniała troszkę o tym, o czym mówiła mama.
La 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 la.
Podskakiwała i śpiewała. Aż z dziupli wyjrzała zdziwiona wiewiórka.
Tra la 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 la. Tra la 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 la.
A, czy to krasnoludek, czy może biedronka w czerwonym ubranku po lesie się błąka, ma na głowie kapturek jak czerwony mak, zrywa kwiatki, podskakuje, podśpiewuje sobie tak.
Tra la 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 la. Tra la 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 la.
Tymczasem niedaleko, między drzewami, przechadzał się wilk, uważając, aby przypadkiem nie spotkać pana myśliwego, bo tego wilki bardzo nie lubią.
Gdy wilk usłyszał śpiew czerwonego kapturka, wyjrzał zza drzew i zobaczył, że to miła i wesoła dziewczynka, więc postanowił z nią porozmawiać.
To naprawdę miła i wesoła dziewczynka.
O,
Taki jestem szczęśliwy, że to nie jest myśliwy,
tylko mała dziewczynka.
Porozmawiam z nią chwilkę. Spytam się, może wie, gdzie tu można by coś zjeść.
Wilk wyszedł z zarośli i mrużąc oczy ukłonił się. O, o.
Dzień dobry, czerwony kapturku.
Dzień dobry.
Czerwony kapturek wcale się nie przestraszył wilka, bo nie wiedział, że on jest takim strasznie złym wilkiem.
Gdzie idziesz, czerwony kapturku?
Idę odwiedzić chorą babcię.
Aha, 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 babcie. To ciekawe, ciekawe. A co tam, tam masz w koszyczku?
Pyszne ciasto i czerwone jabłuszka.
Czerwone jabłuszka. To ładnie, to bardzo ładnie. <laughs> A gdzie mieszka twoja babcia?
Niedaleko, w chatce koło trzech dębów. Gdy pójdziesz prosto tą dróżką, to na pewno trafisz.
A, a, chętnie, chętnie, bardzo chętnie odwiedzę twoją chorą babcię.
To, to powiedz jej, że ja za chwilę przyjdę. Nazrywam jeszcze tylko kilka kwiatków.
I tak czerwony kapturek, mimo ostrzeżeń mamy, został jeszcze w lesie. A sprytny wilk pobiegł ile sił w łapach, prosto do domku babci i zapukał do drzwi.
Kto tam? Kto tam? Czy to może mój kochany czerwony kapturek?
Tak, <clears throat> to ja. Mam dla ciebie pyszne ciasto.
O, wejdź proszę!
Wilk tylko na to czekał. Otworzył drzwi i nie mówiąc już ani słowa, w okamgnieniu połknął babcię. Następnie założył sobie na łeb babciny czepek, na nos wsunął okulary babuni, wskoczył pod kołdrę i czekał na przyjście czerwonego kapturka, żeby go zjeść na deser. Oczywiście.
Na deserek bardzo lubię jeść dziewczynki małe, takie słodkie jak cukierek, połykam je całe. Takie słodkie jak cukierek, połykam je całe.
Tymczasem czerwony kapturek nazbierał już ogromny bukiet kwiatów i właśnie przypomniał sobie, co mówiła mama. Dziewczynka pobiegła więc szybko do domu babci, a gdy pukała do drzwi, zapadał już wieczór.
Hmm, nikt nie odpowiada. Na pewno babcia zasnęła. Wejdę i ją obudzę. Dzień dobry. Och, babciu, czemu ty masz takie wielkie uszy?
Żebym cię mogła lepiej słyszeć.
Och, babciu, babciu, czemu ty masz takie wielkie oczy?
No, żeby, żeby cię lepiej widzieć, dziecinko.
Ach, babciu, babciu, ale czemu ty masz takie wielkie i straszne zęby?
Żeby cię szybciej zjeść.
Wilk wyskoczył z łóżka, otworzył paszczę i połknął czerwonego kapturka razem z wielkim koszem i bukietem kwiatów.
Mm. To było pyszne. Mnie, mnie, mnie.
I wilk najedzony położył się do łóżka, przykrył kołdrą i postanowił uciąć sobie małą drzemkę po obiedzie z deserkiem.
Ach, ach, ach.
Jak przyjemnie w brzuchu pełno, teraz mogę spać. W babci domu myśliwego nie muszę się bać. Tu myśliwy mnie nie złapie, a ja sobie smacznie chrapię. Chrapu chrap, chrapu chrap.
I to byłby już smutny koniec opowieści o czerwonym kapturku, gdyby właśnie wtedy nie przechodził lasem koło domku babci pan myśliwy.
Wstąpię na chwilę do babci i dowiem się, jak się czuje.
Gdy pan myśliwy wszedł do środka i zobaczył śpiącego wilka z ogromnym brzuchem, od razu domyślił się, co się tu stało. Wyjął więc ostry myśliwski nóż i
Ciach!
rozciął skórę wilka. Natychmiast z wilczego brzucha wyskoczył czerwony kapturek.
Chodź, chodź, dziecko, no.
Ach, bardzo panu dziękuję.
A bardzo proszę.
Och, jak strasznie i ciemno było w tym wilczym brzuchu.
A za kapturkiem wygramoliła się babcia. Cała i zdrowa, tylko nie wiedziała, gdzie zgubiła swoje okulary.
Co tu się dzieje, czerwony kapturku? Czy nie wiesz, gdzie są moje okulary?
Już dobrze, babciu? Zaraz ich poszukam.
Czy to możliwe, że był tutaj straszny wilk? Czy mi się to śniło?
<laughs> Śniło, na pewno śniło.
Pan myśliwy spojrzał na czerwonego kapturka, a kapturek spojrzał na myśliwego. Usadowili babcię wygodnie w fotelu i rozpakowali koszyk. Babcia zjadła duży kawałek pysznego ciasta i rumiane jabłuszko i od razu poczuła się lepiej.
Tak się, tak się cieszę, moje dziecko, że przyszłaś odwiedzić chorą babcię. I panu też dziękuję. Jak miło mieć gości.
Ja też się cieszę, babciu. Bardzo się cieszę, że jesteśmy znowu razem.
Czekałam na ciebie cały dzień i chyba się troszkę zdrzemnęłam. <laughs> Śnił mi się wilk, bo bardzo się bałam, żebyś go nie spotkała w lesie.
No tak.
Ha, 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 ale skoro jest z nami pan myśliwy, to przecież nic złego nie może się stać.
Ale złego skąd?
Czerwony kapturek popatrzył znowu na myśliwego, a myśliwy na kapturka. I uśmiechnęli się do siebie.
Grzeczne dziewczynki słuchają mamy i kiedy lasem wędrują same, nie rozmawiają z niegrzecznym wilkiem ani przez chwilkę. Grzeczne dziewczynki
słuchają mamy
i kiedy lasem wędrują same,
nie rozmawiają z niegrzecznym wilkiem
ani przez chwilkę. La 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 ani przez chwilkę, ani przez chwilkę.
Ani przez chwilkę.
No.